To jest oficjalnie wasza wina, bo sami lajkowaliście ten komentarz i chcieliście, żebym zagrał takim celownikiem widza, więc oficjalnie przy was. Wklejam w tej chwili komentarz, który widz mi zostawił tutaj w komentarzu. Importuj i będziemy grali takim oto żółtym celowniczkiem. Akurat teraz go, o, teraz go widać.
Siema Mervo.
Cześć, co tam u was słychać?
A git, git, kiedy odcineczek?
Codziennie, albo prawie codziennie. W dzisiejszej misji musimy zabić lidera w wyścigu zbrojeń 5 razy w pojedynczym meczu lub zdobyć 30 fragów łącznie. Nie wiem, to chyba kwestia po prostu szczęścia, aż zabija lidera, ale też się zastanawiam, co będzie, gdy takim liderem będę ja. No to wtedy co? Nie będę mógł robić tej misji zabijając liderów, tylko w jakiś tam inny sposób. Powiem wam, że dziwna jest ta misja, bo jakoś nie wiem w ogóle, znaczy nie ta misja, tylko ta mapa, nie wiem, gdzie się przemieszczać. Zgubiłem się już 5 razy. Jakoś zawsze z drugiej strony wchodziłem na ten budynek. Tędy, tędy i co, jakoś tu się wchodziło? Nie wiem, jakiś... Ale nie mogę w ogóle zabić lidera. Może oni już tutaj mają naprawdę sporo fragów. O, kałaszek. To jest chyba lider! Zabiłem pierwszy raz lidera, ładnie. O to chodzi w tej misji. Naszym żółtym, pięknym celowniczkiem od widza. To raczej nie był lider. Nie świecił się. Czy lider się zawsze świeci w tym trybie? W sumie nie jestem pewien teraz. Proszę bardzo, tu jakieś negewy w ogóle, M200 Bizony, M249, co tu się wyrabia? Może tu gdzieś ktoś jest? To nie był lider? Powiem wam, że naprawdę... O, lider! Jest! Żółty celowniczek pomógł mi go rozwalić. Moim zielony bym nie dał rady. No mam nadzieję, że jeszcze uda się trzech liderów załatwić. Mamy 2 na 5, trzeba to zrobić 5 w jednym meczu. To jest taki jeden z trudniejszych challenge'y w tej misji, mam wrażenie. Zastanawiam się, czy jakoś biegać, szukać kogoś podświetlonego na czerwono, a innych nie zabijać, czy też koncentrować się na fragach po prostu. No właśnie, bo tak to będą mnie zabijali, a ja będę potem biegł pół mapy i go szukał. Wiecie, o co chodzi, prawda? Gdzie są liderzy? Tu nie ma lidera? No dobra, zabijam ich, co? Mimo że to nie lider, to będę strzelał. Nie, no idzie się przyzwyczaić do takiego żółtego celownika. A nawet na tej mapie takiej śniegowej całkiem fajnie się kontrastuje z otoczeniem, ze wszystkim. Ale niestety lidera nie mogę znaleźć. Chyba mi się nie uda tej misji zrobić, wydaje mi się. Raczej cienko to widzę.
O! Lider! Jest! Rewolwer. Chciał mnie wziąć z kosy, nie z Mervo te numery. Nie gdy ja mam taką broń w ręku. O, ktoś się tam kręcił chyba. Dobra, lepiej zginąć, bo tutaj z petką na górze to ja niewiele mogłem zrobić. Jeszcze dwóch liderów. No fajnie, jakby jeszcze... To był lider chyba. Zabijajcie mnie, ej, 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 ej. Ktoś tam się świecił, prawda? Była szansa, ten się nie świeci, ten też nie. Świecący się był gdzieś tutaj, ale chyba go... Dobra, dobijamy. Jeszcze dwóch. Jest lider. Tak jest, słuchajcie, jeden mi został. Jest szansa to zrobić. Jest szansa to zrobić. Nie sądziłem, że się uda. Jakbym się skupił tak naprawdę, to... Chociaż nie, to bym nie zrobił więcej fragów w jednym meczu, bo już mecz by się skończył. Co ja chciałem powiedzieć za głupotę. Idziemy go szukać. Omijamy wszystkich. Patrzcie sobie, biegam po całej mapie, nikt mnie nie... O, jest tu. Jest! Mamy zrobioną misję 5 na 5. Udało mi się zrobić. 5 liderów zniszczyłem.
Nice. Git, git.
A jak tobie?
No ja już mam dawno skończone, tylko level dobijam sobie.
A, nice. A jak idzie w ogóle operacja?
A, fajnie nawet, tylko słabo leci, nie? O, łatwo.
Ty pomogłem ci, tu widziałeś? Bo się na mnie rzucił.
<laughs> Nice.
<laughs> Dzięki bardzo za meczyk.
Dzięki, dzięki.
Misja zrobiona, pomogliśmy widzowi rozwalić przeciwnika z kosy. Siemanko wszystkim.
Siema, siema. Też misja?
Tak jest. Trzeba tu jakieś obrażenia zadawać. Tak jak powiedziałem, musimy teraz w tej misji zadać 1000 obrażeń w jednym meczu lub 2500 łącznie i nareszcie udało mi się, cześć Wojtek, i nareszcie udało mi się dołączyć do meczu na samym początku, bo tak jak już być może...
No siema, Mervo.
Oho, był tu. Dogonimy go. Gdzie oni uciekli? Nie umiem z tego strzelić z celownika, nie da się. Gonią mnie i wzięli mnie z kosy nawet, ale wiecie, że naprawdę ciężko mi się z tego żółtego celownika strzela. Ja jeszcze, żebym miał headshota jakoś przycelować powoli. Nie, to jest problem. Najchętniej to bym kupił taką broń i po prostu sprayował na maksa i liczył na to, że kogoś uda się zabić. <laughs> Ja jakoś, nie wiem, czy to kwestia przyzwyczajenia, czy co, ale o, właśnie. Jeszcze się zablokowałem. Znowu jakiś... O co tu się blokuje? No nie wiem. No właśnie, jakieś tu skany, jakieś takie rzeczy. Nie bij mnie! O, taki był mój plan z P90. Właśnie o to mniej więcej chodziło. Tu trzeba pamiętać, że oni mogą raszować wszystkie mołotowy. Oto rzucił go ktoś z teamu na przykład. Proszę bardzo, drugi ziomek załatwiony. Mamy już 250 obrażeń. A chciałem wam powiedzieć, że jak już być może widzicie, mam Więcej obrażeń zadanych z poprzednich meczów, ale zawsze dołączałem jakoś pod koniec, zdążyłem zrobić z 500 obrażeń i mecz się kończył. Tym razem jestem dłużej. Mam odpowiednią broń. Ale go tu zauważyłem w ostatniej chwili. Mam odpowiednią broń, patrzcie, P90, już 3 fragi. Podekscytowałem się, poleciałem dalej i no tu na mnie czekał na wyjście. A mamy już 350 obrażeń, będzie to, myślę, do zrobienia. 1 na 1. I niestety chyba to <gasps> Spojrzał w drugą stronę. Spojrzał idealnie.
Красавчик.
Ładny timing. Dopiero teraz sobie uświadomiłem, że ucieszyłem się z rundy wygranej przez przeciwników, a to przecież ja jestem CT-kiem tutaj. <laughs> Malutki fail. No dobra, idziemy dalej. Dzięki takim misjom jak ta gram mapy, których normalnie bym nie grał. Italii uproszczony? W życiu bym sam z siebie na coś takiego nie wchodził. A tak to mogę się pobawić w ten sposób i sobie zagrać zupełnie inną mapkę. No to co, brać zakładnika? Biorę. Zagramy agresywnie. Proszę bardzo, nikt się tego nie spodziewał. Zakładnik już podniesiony i Mervo leci do respa. Wszyscy mnie tu osłaniają. No nie osłanialiście mnie! Nie osłaniali mnie, co? Ale już mamy 584 obrażeń, naprawdę mocno dojdzie. Co tu jakiś... Ktoś coś głosuje, nie wiem co. Nie słyszałem jeszcze tej muzyczki MVP.
Ну, калаш присядь.
Je, suka bliet.
Никому.
Bliet. Idziemy na nich z boku, jest tam jeden daleko. Trochę się boję tym celownikiem z nim strzelać. Szukamy kolejnych terro. A nigdzie ich nie ma. Nie grają zbyt agresywnie. Chowają się. Aha, chyba że są tam wszyscy na środku być może. To dobra, idziemy midem. Tu za mną idzie ekipa. Niech ekipa biegnie, a ja tutaj idę rozwalać awków, bo w tym jestem mocny. O, ale mistrz obrzyna. Pięknie. Mistrz, o, jeszcze mam nick mistrzu, no to ładnie trafiłem.
На нахуй.
Mistrzu tutaj czeka, wyrzucił obrzyna, trzyma teraz AWP 1 kontra 3. Czy da radę obronić zakładnika przed doprowadzeniem? Zabija jednego, chowa się za ścianą. Antyterroryści nie wiedzą, z której strony do nich strzela. Mistrzu nie trafia kolejnego uderzenia. Może powinien zmienić się tak na obrzyna. Na taką odległość z jego skillem mógłby mieć szansę trafić przeciwnika, ale on postanowił dalej korzystać z AWP. Chowa się w pokoju, chowa się za ścianą, próbuje rzucić jednego granata, drugiego, trzeciego smoka. Jednak zdecydował się na zwykłego hedge'a w ścianę. Nie wiadomo do końca, czy próbował trafić przeciwnika, czy tylko chciał ich zmylić i zagrać jakoś tak bardziej taktycznie. 50 sekund do końca, 1 na 2. Chciał podnieść zakładnika, mistrzu nie pozwolił mu na to. Tylko 1 kontra 1, ale mistrzu nie jest pewien, z której strony przyjdzie do niego ostatni przeciwnik. Tym razem Cetek o niku Nahamoto, jakiś rosyjski nick, ciężko go nam przeczytać. Zastanawia się cały czas, z której strony mistrzu niego wychyli. Chyba się domyślił, po śladach krwi, po śladach za ścianą. Domyślił się, że z tamtej strony mu wychyli, ale mimo wszystko nie dał rady.
Пиздец.
Mistrzu wyklaczował to 1 na 3, a wcześniej zdobył 2 fragi z Obzdrzyna.
Два долбоебика, блин.
Myślę, że ten jego nick jest w pełni zrozumiały. Wiecie co? Nie pozwolę tutaj mistrzowi na takie zabawy z shotgunami. Kupiona XM-ka i lecimy po nich. Aha, nie ma go tutaj tym razem. Ja się na niego nastawiłem z shotgunem. No to szkoda. Możemy podnieść... O proszę, tu też leżą shotguny wszędzie. Moglibyśmy podnieść jakiś karabin po kimś. Kolega co tutaj za WP robi? Chce się wymienić? Proszę bardzo. O, chciał! <laughs> Ale się zaskoczyłem teraz. Na tej mapie mogą być wszędzie. I misja zrobiona, mamy 1000 obrażeń. Dzięki za WP, ziomek. A i teraz też miałem szansę na ostatni strzał. I oficjalnie udało mi się zrobić misję. Całkiem spoko poszło. Tym razem na polskiej mapie. Trzecia misja przed nami. Cześć wszystkim. Ciekawe, czy jest jakiś Polak. Na Mirażu muszą być Polacy. Niemożliwe, może się boją odezwać po prostu. Tym razem bawimy się w medyka i mamy użyć strzykawki. Ktoś odpisał siema. Mamy użyć strzykawki 5 razy, czyli zrobić jakiegoś małego killstreaka, żebym strzykawę dostał tak jak teraz i użył ją. Dobra, jedno zaliczone, jeszcze 4 razy w ten sposób. I misja będzie zrobiona. Nie wiem, za pierwszym razem dostałem strzykawkę po 3 fragach. Zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. Przy okazji sobie testuję to nowy celowniczek. Teraz mi ładnie wszedł hedzik, przyznajcie sami. W dobrym miejscu mnie zrespiło jak na start, bo mogę... O, znowu po 3 fragach dostałem. Nie będziemy umierać, co? Do końca tego challenge'u. Kitramy się w tym miejscu tutaj przy schodach, przy konektorze. A jednak nie, no był ładny tutaj. Ładna seryjka. Dobra, wróciliśmy na bombsite A. Czy są tu Polacy?
To, że na Mirku nie ma Polaków. O, wróciłem na ten sam spot. Nie, no nie chcę cały czas w tym samym miejscu grać. Chcę w jakimś innym. Dobra, będziemy teraz na midzie. Powiem wam, a propos tej misji na deathmatchu. Ktoś to odpisał jeszcze jak. To odezwijcie. Odezwij się. Powiem wam, że jeśli chodzi o tę misję na deathmatchu.
Siema, siema.
O, siemanko. Patrzcie, zdążył użyć zastrzyku, pewnie też robi misję. Jeśli chodzi o deathmatcha, to o czym chcę powiedzieć, no to tak jak na turniejowym wprowadzili krótki i długi mecz, to wprowadzili też...
Polacy są wszędzie.
No na Mirku nie było Polaków, to już myślałem, że coś się stało. Tak jak wprowadzili na turniejowym, że możemy grać krótki mecz, długi, ale możemy też wybrać jaki chcemy. Znaczy możemy wybrać, że dowolny mecz, tak? I że gramy lub długi, lub krótki, jest nam obojętne. Użyłem trzeci zastrzyk, jeśli zauważyliście. Natomiast na deathmatchu wprowadzili każdy z każdym, klasyczny, drużynowy. Mamy 3 deathmatche do wyboru i możemy wybrać tylko jedną z tych trzech opcji. Przez to często, to co zauważyłem, to fakt, że albo wrzuca nas na puste serwery, albo z botami, albo tylko kilku graczy, bo ludzie się rozbijają na trzy różne deathmatche. I tak na przykład też próbowałem teraz się załadować na serwer, zrobić misję, na której muszę na overpassie 4 zastrzyki, no to zaraz kończymy, na której muszę na overpassie robić fragi na poszczególnych obszarach mapy. Wybrałem deathmatch każdy na każdego, wrzuciłem mnie na serwer z trzema osobami, czy czterema. Wrzuciłem klasyczny, to samo, również ze 3 osoby. Wybrałem drużynowy, też ze 4. I na żadnym nie można było pograć, no ani tym bardziej nagrać, bo jakby nie sprawia mi przyjemności, ani będzie wam sprawiał przyjemności oglądanie, jak biegam i fraguję boty. Wiecie, o co mi chodzi, tak? Natomiast gdyby połączyć te wszystkie trzy serwery w jednym, bo być może ludziom obojętne, który z tych trybów grają, no to byłby jeden pełen serwer na właśnie tej stricte mapie. Misja zakończona w ten oto sposób. A on tutaj mnie chciał podejść shotguna rozwalić. Mamy 5 gwiazdek po dzisiejszych misjach. Przechodzimy do sklepu operacji, do kolekcji na przykład Vertigo i otwieramy jakiś fajny skin. To jest ten moment, uwaga, uwaga. Dwie beretty, zmiana oleju. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!